Psst, chcecie zobaczyć rzadki widok? Chodźcie! A nawet powinienem powiedzieć dwa rzadkie widoki, bo jeden to ło, ile śniegu nawaliło, to nie jest codzienne, a drugi to ło, Klockozaur zamówił tyle klocków, sam nie wiem, co jest rzadsze. Nie no, chyba haul. Siemano, klockowe świry, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. W tym miesiącu na kanale Klockozaura obchodzimy 90-lecie LEGO, czyli po prostu to wiecie, jakby jest to, czym się w tym miesiącu zajmujemy. W związku z tym nie tylko tutaj robimy mocki jakichś klasycznych rzeczy, co już miało miejsce, nie tylko robimy dużo KBL-i, czyli starych zestawów i ich recenzji, by powspominać trochę te piękne czasy, te 90 lat, które dało nam LEGO, ale i oczywistym jest, że naturalnym jakby i stałym elementem każdego fana LEGO i są haule, w sensie ja zazwyczaj kupuję mało, faktycznie nie wydaję nie wiadomo ile pieniędzy na te klocki, bo twierdzę, że tak by też nie jest ideą, ale no cóż, teraz się trochę zmieniło, bo przez LEGO Masters miałem duże plecy, można powiedzieć, w klockach dużo nie kupowałem, nie wiecie, nie nadążałem i tak dalej, no ale dzisiaj, moi drodzy, to się zmienia. Kilka paczuszek tutaj mam też kilka w ogóle czegoś, co już kupiłem, a jakby do tego dodać jeszcze to, że tu niedawno miałem polibaszkowy haul, on był w shortsach, kilka polibaszków sobie kupiłem, no to sprowadza się do tego, że całkiem sporo z tych paczek, na dwie i tak jeszcze czekam, więc wiecie, ale może nie zanudzajmy, moi drodzy, tylko zobaczcie, co sobie tutaj kupiłem i oczywistym jest, że wkrótce będziecie mogli widzieć recenzję większości z tych zestawów, więc może jedźmy, co? Do it! Moi drodzy, zaczniemy sobie od nietypowej paczuszki z Amazona. Tutaj we wczorajszym shortcie wspominałem, że kurczę, no Amazon nauczył się jak dla mnie pakować w końcu paczuszki, a przynajmniej LEGO, więc myślę, że wszystkie. Co by nie było, mamy teraz, wiecie, gorący okres Mikołajki, Black Week był, w sensie to jest bardziej mikołajkowa, Black Weekowa paczka i jest wszystko ok. Nie wygląda ona jak paczka, którą grano w piłkę nożną na polu minowym i to w dodatku przez terminatory, tylko wygląda normalnie. Wow, co za czasy, że oczekuję, że paczka wygląda normalnie i już to nas cieszy, moi drodzy. Czekam w ogóle na drugą część jeszcze tego zamówienia, ale przy zamówieniach w weekend, jak byłem, moi drodzy, była całkiem w porządku promocja, ciężko ją było nie skorzystać, mianowicie na dotsiki. Tak jest, w dniu dzisiejszym akurat przyszło mi tylko to, czyli nowa seria dotsików z ciekawymi kafelkami. Jeden zapewne pójdzie oczywiście dla mnie, wiecie, do mojej zasili moją kolekcję klocków, drugi zapewne rozbiorę i pójdzie na mój sklep przystańklocków.pl. Jeżeli więc szukacie pojedynczych tajli z tym nadrukiem, to wpadajcie na sklep, być może już tam te tajle się pojawiły, albo też po prostu inne pojedyncze z tych groszków tajlowych. Byłoby super, moi drodzy, i żeby nie było, tutaj dostałem dwie paczuszki, bo mówię, dwie sobie zamówiłem. Oprócz tego zamówiłem jeszcze 5 innych doców, także ogólnie tych doców będzie w miarę tam w porządku i ogólnie też ja sam, bo były świetne promocje, na przykład saszetki po 6 zł, no kurczę, ciężko nie skorzystać, wiecie, ponad 100 klocków, 120 za 6 zł, no to wiecie, akurat te były droższe, ale mimo wszystko dalej opłacalne, więc to lecę tak na pierwszy rzut oka. A propos jeszcze doców, to ostatnio, no właśnie, takie coś, moi drodzy, kaktus.
Tylko jedno w głowie mam.
Wiecie, jak to z tymi kaktusami bywa. Też wpadło w moje łapy. Oczywiście będę tę bransoletkę nosił z pełną tutaj satysfakcją na ręku, przyozdobię ją kaktusami, ale i nie tylko, no bo wiecie, to jest po to, żeby się tym jakby bawić. To jednak zdobyłem w całkiem innych okolicznościach, więc to na razie leci na bok, tak jak i ta koperta. I moi drodzy, jedziemy dalej. Tak jak mówiłem, na dwie paczuszki jeszcze czekam, ale gdzie są nożyczki? Szani. Były cały czas na ziemi. Ale już nie mogę się powstrzymać, bo ja chcę zacząć budować, chcę zacząć to recenzować i wczoraj na szorcie pokazywałem wam jedną paczkę, otwierałem, która była, wiecie, takim trochę blankiem, mianowicie chodzi o to, że mówię, na dwie paczuszki Lego jeszcze tu czekam, ale raz, że mówię, do recenzji się nie mogę doczekać, dwa, że w sumie tam są trochę prezenty, więc jakby nie chcę, żeby osoba, która mogłaby obejrzeć ten film, wiedziała, jakie prezenty nadchodzą. Więc jakby tu, a tu cóż, no też nie do końca klocki, ale trzy książki z Pratchetta akurat. Dobrze, mam ciekawy challenge, sobie robię wewnętrzny challenge w przyszłym roku na czytanie, więc jakby się to nada, ale wiecie, to symulowało brakującą paczkę tutaj, bo w sumie będzie bardzo podobnych gabarytów, więc no musicie mi wybaczyć. Ale dalej już są, dalej tak, tylko i wyłącznie Lego. Więc moi drodzy, tutaj jeszcze coś wam chciałem pokazać, bo nie pokazywałem tego wcześniej. Ja mianowicie kupiłem sobie ten secik, on był w świetnej cenie, tam chyba 64 czy 5 zł na Black Week. Był aż tak dobry, że kupiłem go dwa, wiecie, dubl, można by rzec, tutaj mi się nabyło. Okazało się, że dubl, debel, powtóreczka po prostu idzie na magazyn. On pójdzie do moich mizbów, za kilka lat jeden z nich po prostu sprzedam, skoro się okazało, że jest mi już niepotrzebny, a drugi oczywiście sam sobie otworzę. Pamiętać musicie, albo jeżeli oglądacie mój kanał i znacie moją osobę, no to wiecie, że jakby kamper, oczywiście nie ten, ale inny kamper był absolutnie pierwszym moim setem w 2014, pierwszym setem, który kupiłem po powrocie do Lego. A nawet nie tyle kupiłem, co moja wtedy dziewczyna po prostu mi kupiła. I był to też set, który jakoś rozbudził moją miłość, więc stwierdzam, że tak w sumie poniekąd po tych 8 latach będzie, wiecie, taki to trochę powrót do przeszłości, powrót do korzenia, chciałoby się rzec. Zupełnie jak nasz Jerzyk nie do końca zrozumiały w LEGO Masters, będzie to powrót do korzenia, ponieważ zaczynałem od kampera i nie kończę na kamperze. Ale wiecie, no po prostu wracam do kamperka, także na pewno też taki zestawik gdzieś tam będę otwierał, go nie pokazywałem wcześniej. Wcześniej też wam pokazywałem, ale cały czas jeszcze tego zestawu nie otwarłem. Jest to oczywiście komisariat policji, który też w świetnych cenach był na Black Week. Tam 180 chyba bez grosza. No mimo wszystko można o nim sądzić różne rzeczy, ale mnie się na przykład podoba i mimo wszystko oczywiście będę go otwierał i gdzieś będzie u mnie stacjonował policjant wraz z komendantem i złodziejaszkami stacjonował. No po prostu będzie gdzieś u mnie ten zestaw, także też nie wszyscy mogli ten zestaw zarejestrować, moi drodzy, ale teraz to już lecimy z absolutnie samymi nowościami. Pozostały jeszcze dwie duże paki, jedna jak wiecie z Amazona, a druga z oficjalnego sklepu Lego i tam jest naprawdę fajnie. Ale zacznijmy Amazon, bo tutaj znów nie mogę się nadziwić, jak ta paczka została dobrze, kurczę, zrobiona. W środku mam więcej niż jeden artykuł, a tak jak mówię, mimo wszystko zostało to zapakowane dobrze.
No cóż, Amazon zaczął się po prostu, widzę, starać i to mnie niesamowicie cieszy, bo niejednokrotnie oferowali najniższe możliwe ceny, ale wiecie, odstraszało mnie to, że mówię, kurczę, nie wiem, w jakim stanie to przyjdzie. O ile zamawiałem sobie, wiecie, pod rozbiórkę na swój sklep przystańklocków.pl, to pal licho, nie? Ale jakby jak zamawiałem sobie, wiecie, że chcę zbudować, bo ja nie jestem jakimś wyrafinowanym kolekcjonerem pudełek, faktycznie zbieram je, ale nie muszą być w stanie perfekcyjnym. Ale wiecie, trzeba było kupić coś na prezent, lub faktycznie, no tam jakieś mega mogły być kruche ewentualnie elementy, faktycznie w jakimś małym kartoniku, no to generalnie człowiek raczej bał się zamawiać z tego Amazona. No to moje zdanie teraz jest takie, że oczywiście będę się temu przyglądał, ale jakby wiecie. Tutaj również nie mogę pokazać wszystkiego, bo tu również są pewne rzeczy, które gdzieś tam mogą iść na jakiś prezent. Ale moi drodzy, czekajcie, dwa razy już mi się ten karton wleciał z rąk, pokazując zawartość, moi drodzy. Ale jedno z pudełek, które tu zakupiłem na Amazonie, to jest właśnie tutaj, jak widzicie, docik. Więc dużo można powiedzieć tych docików, ale po prostu serię uwielbiam i uważam, że też powinniście się trochę do niej przekonać, bo dość tanim kosztem możemy tutaj dostać naprawdę fajne elementy, tak jak tutaj. Tutaj faktycznie głównie skusiły mnie te zawieszki, jak widzicie, które możemy sobie, uwaga, zawieszać. Ale też przede wszystkim, nie widzę tego, pokazuję ślepo, literki, których jakże potrzebuję nie tylko ja, ale myślę, że każdy fan LEGO nie pogardzi alfabetem z literek, z których można tworzyć naprawdę fajne rzeczy. Dodatkowo oczywiście gdzieś tutaj był jeden tile chyba z osą, więc przypomniał mi się miesiąc osy z zeszłego miesiąca, Ula bardziej, czy chociażby nasza praca z LEGO Masters, więc mówię nie, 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 za dużo składowych. A że to chyba też kosztowało coś 60 zł jakoś? 50, nie, przepraszam, 50 bez grosza chyba. Tak, 50 bez grosza, albo nawet z groszem. No to mówię, kurczę, no bez kitu, za takie literki czemu by nie? Więc taki docik do mnie tutaj też wleciał. No i super, bo fajnie zasili liczbę mojego kloca, a i mówię, te wszystkie zawieszki, te elementy, no po prostu są czadowe i myślę, że też powinniście się przekonać do tych doców, po prostu są fajne, uważam, i szczególnie tanie, <laughs> a literki przydatne. No i moi drodzy, czas na największą pakę, jaka tutaj jeszcze się znajduje, więc może zróbmy sobie, weźmy nożyczki, już bez machania, jak kiedyś, gdzie tam prawie w telewizor walnąłem i rozwaliłem stolik. Nie, to zresztą wiedzą wszyscy ci, co oglądają moje shortsy. I moi drodzy, co my tu znajdziemy? Nie wiem, ale mogę dać pewne podpowiedzi typu, że na pewno będzie to duże.
That's what she said. <laughs>
I najprawdopodobniej będzie to też mój set roku. Ale moi drodzy, bez spoilerowania. Oczywistym jest, że na Lego Shopie zrobiłem zakupy po to, by nachapać się gratisów, co tu się dużo, prawda, wiecie, nie będziemy się tutaj kłamać jakby, nie? Więc wiecie, potrzebowałem trochę do tego dopchać też, więc na przykład na dopych wziąłem sobie chociażby taki secik. On oczywiście wyląduje w całości na mój sklep, bo ja je często sprzedaję, bo są faktycznie fajnie chodliwe. Szkoda tylko, że opakowanie jest lekko uszkodzone, drogie Lego. Na pewno też kupiłem tego więcej, jak widzicie tutaj.
Nie. Dobra, to sama. Dwa takie kupiłem, moi drodzy. To tak jak mówiłem, poleci na sklep. Więc jeżeli ktoś z was się w rodzinie żeni albo idzie na jakiś ślub, zapraszam. Będę miał na pewno na niższą cenę chwilowo na Allegro, na te seciki. Ale są zawsze fajne na dopych na paczkę, bo tutaj musiałem ją dopchać czymś, po prostu by dostać inne rzeczy. A innymi rzeczami są, no tutaj nie oszukujmy się, poluję na te VIPy. Dwa dostałem od Oli, więc jakby jest super, ale pozostałe dwa będę musiał sobie kupić. No cóż tutaj zrobić, chociaż zobaczymy, może jeszcze będę zaskoczony. No i tutaj faktycznie dostałem tego VIP-a, on był za darmo, tak, on był za darmo, a tego ostatniego zimowego wezmę sobie za 1000 punktów, bo tak to też nie jest ostatni haul w tym roku, w sensie haul może tak, ale nie ostatnie moje zakupy. Na pewno jeszcze się skuszę, bo za 1000 punktów można dostać ten zimowy, a mam 1000 punktów, więc czemu nie? Więc niebawem zapewne dokupię, podobają mi się te VIPy i na pewno kiedyś sobie wszystkie cztery otworzymy i na nie po prostu spojrzymy, tak? Dalej, moi drodzy, no też powinniście wiedzieć, nie mogłem się oczywiście oprzeć temu secikowi. No już powinniście wiedzieć, chociaż od tyłu to może nie do końca, chociaż bardziej sprawne oko już widzi, moi drodzy, statek piracki. Ten smok tak mnie trochę mech. Raz, że nie lubię w ogóle Krakowa, dwa, że tutaj ten klimat piracki z tego zestawu bije po prostu mocno, a z tamtego, tak powiedziałbym, trochę bardziej mech. Może gdy uzbieram punkty, on jeszcze będzie, kupię sobie ten drugi, ale liczę też, że będą kolejne. Liczę mocno na klimat space'owy i wiele innych zresztą, Adventurers chociażby i tak dalej. Natomiast ten set kupiłem i on na pewno, myślę, że jeszcze dzisiaj tylko skończę dla was nagrywać i lecę go sobie tutaj, kurczę, budować. 168 metrów. Nie, jest naprawdę spoko. No jakże mógłbym nie chcieć tego seciwa, to powiedzcie mi, no nie mógłbym go nie chcieć po prostu. Moi drodzy, jeżeli mówimy o gratisach, no to wiecie, jakie są gratisy. Wydałem specjalnie, dlatego by dopychałem paczkę tyle pieniędzy, by dostać również i ten warsztat Mikołaja. Nie jest on jakimś fenomenalnym setem, ale uważam, że jest naprawdę w porządku, szczególnie gdy dostajemy go za darmo, wiecie jak jest. No więc mówię, tym bardziej po co mam wydawać 140 zł, fajna ozdoba będzie na szafkę, tym bardziej, że znam już osoby, które ten zestaw posiadają i mówiły, że jest naprawdę spoko. Więc mówię, też się skusiłem i jak najbardziej paczkę dopchałem, moi drodzy, by to seciwo tutaj mieć. No i teraz, moi drodzy, najważniejsze, na to czekali wszyscy, na pewno na to czeka przystań wypełnia! Nie no, żart, ale przyda się oczywiście. Nie no, żart w sumie, zapomniałem jeszcze jednym małym gratisiku. No to akurat spoko. Mówiłem o tym na vlogu, jak byliśmy, wiecie, ekipą LEGO Masters się spotkać. Mówiłem o tym, że byliśmy w LEGO Store, ale tam już te gratisy się kończyły i właściwie jedynym gratisem, który można było dostać wtedy w sobotę, był bodajże ten. No oczywiście to też swoją recenzję dostanie, bo ja takimi secikami nie gardzę, a wręcz przeciwnie, oczywiście stanowią fajne zasilenie dla naszych kloców, dla naszego LEGO Roomu i tak dalej, o który zresztą w ten weekend mocno zadbałem, więc czemu nie? Więc to też na pewno swoją recenzję gdzieś tam dostanie. No i moi drodzy, to na co wszyscy czekali, co nie powinno być niespodzianką, bo ci, co mnie znają, wiedzą, że Tak jest, that's what she said, moi drodzy. To, nie oszukujmy się, dla mnie przypuszczalnie będzie set roku i ciężko mi wyobrazić sobie, że mogłoby się jakoś zmienić. Chociaż ten rok był dla mnie mocno zawirowany, nie do końca muszę sobie przypomnieć wszystkie sety, które kupowałem, ale bez kitu. Set może nie jest jakiś fenomenalny, ale dla każdego fana tego serialu tutaj jest po prostu chyba must have'em, bo nie tylko gadżety tu upchane, w ogóle postaćki, tak, no nie oszukujmy się, ale też gadżety gdzieś spersonalizowane, galaretka, czajniczek zielony i tak dalej. I moja oczywiście ulubiona Pama, Jim i Pam, Pama, para Jim i Pam oczywiście, moi drodzy, no Michael, no to wszystko, kurczę, nie mogłem tego zestawu nabyć. Zaraz obok Friends, obok przyjaciół, oczywiście nie różowych Friends, których nie lubicie, no jest to, mówię, serial w top 3 seriali mojego życia, więc nie mogło być tutaj inaczej. No i co tutaj, moi drodzy, dużo gadać? Jest co na pewno budować. Grudzień będzie u mnie intensywny i mam nadzieję, że u was również będzie intensywny, jeżeli chodzi o oglądalność moich filmików. Skupiamy się tu na 90-leciu LEGO, a temat na styczeń, a zresztą już mam, ale wam jeszcze nie powiem. Ja mówię, czekam jeszcze na dwie paczki i jeszcze jedną i tak mówię, domówię, bo będę chciał czwarty pipowski ten, więc wow, w grudniu wydałem tyle kasy, co normalnie przez pół roku nie wydaję na klocki, więc kurde, zaczęło się wariactwo chyba. Nie wiem, kto mnie zaraził tą manią do kupowania klocków, ale się domyślam, moi drodzy, więc jakby bądźcie tutaj ze mną, będzie się, myślę, działo nie tylko w temacie recenzji, ale i tych innych filmów, do których was teraz serdecznie zapraszam do nadrobienia, a ja cóż, mam co budować, więc sorka, już tutaj nie siedzę, tylko spadam budować. Dzięki, że byliście, bye!